Rozpoczniemy kolejny ciekawy mecz. To będzie Aspekt na Isztę. A ciekawy będzie dlatego, że w końcu zobaczymy Nekronów. Nekronów, których jeszcze nie widziałem granych w turnieju, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, no to co? No to co? Ruszamy w takim razie do akcji. Nekroni przeciwko Dominium Tau. Proszę bardzo, zobaczymy, jak sobie poradzą. Generator plazmowy, koszary Tau, skarabeusze budujące, do tego generatory plazmowe budowane. Tutaj, jak widzimy, Lord Nekronów czeka na to, żeby ktoś go przywołał do walki, a konkretnie nie ktoś, tylko Aspekt. Zobaczymy, jaki tutaj plan na grę będzie miał też Isztę. O, zobaczcie, skarabeusze czekają na to, żeby zrobić tak zwanego decapa. Ale są drużyna wojowników krotów. Zobaczymy, czy na to pozwolą, czy nie. Decap, decap, zdążą, zdążą. Zdecapują, czy nie? Uda się? A i bez problemu, tak? Uda się? Uda się, ale skarabeusze chyba padną. I muszą przeżyć, muszą przeżyć, muszą przeżyć. Ten skarab musi przeżyć. Oj, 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 skarab pada. Oj, i pytanie, czy to się opłacało? Czy to się opłacało? Mamy też wyszkoloną drużynę wojowników Nekronów. Wieżyczka Gaussa budowana do obrony. Rój skrzydlarzy Wespidów i do tego drużyna Krotów. Bardzo agresywne od samego początku gry jest, jak widzimy, Iszte. Kolejna wieżyczka Gaussa budowana. Jak widzimy, skaraby robią co w ich mocy, żeby zbudować tę wieżyczkę, ale chyba się nie uda. Kolejne oddziały wojowników Nekronów. Ale trzeba trochę poczekać. Nekroni no, dosyć wolno szkolą swoje jednostki. Drużyna wojowników Krotów próbuje tutaj no, przeszkodzić skarabeuszom w budowie wieżyczki Gaussa. Oj, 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 kolejny oddział skarabów padł. Tutaj jeszcze dwa skaraby próbują tutaj zająć się ekonomią. Ale Wespidy, jak widzimy, nie pozwalają. O, obelisk ulepszony. Proszę bardzo. Jeden krot złapany. Generator plazmowy zniszczony. I rój skrzydlarzy Wespidów się wycofuje.
I pytanie, czy Aspekt jest zadowolony z tego, jak udało mu się tutaj powiedzmy wybronić? Obrażeń trochę otrzymał, Lorda Nekronów za chwilkę będzie miał. Ma 40 energii, jest na 3, na 4 genach za chwilkę. No tak, no okej chyba jak na ten etap gry. Z drugiej strony 74 rekwizycji, 10 energii. No nie jest źle jak na razie, myślę, że jak najbardziej cały czas jest to w jakiś sposób grywalne dla Aspekta. Wojownicy Nekronów powolutku tutaj widzimy toczą się do przodu. Tutaj oddział się przygotowuje, znaczy nie oddział, grupa, wojsko przygotowuje się do kolejnego ataku. Prawdopodobnie w momencie, kiedy Iszte zobaczy, że wojownicy Nekronów wychodzą bardzo agresywnie, w tym momencie właśnie tutaj wskoczą Wespidy i znowu zaczną atakować generatory plazmowe. Tutaj też widzimy, jest ustawiona defensywa już przeciwko tym wojownikom Nekronów na wypadek. Kroty i wojownicy ognia wycofują się do obrony. Za chwilkę będzie... Okej, jednak anulował! Ej, ej! Zobaczcie, anulował sobie? Tak, tak, tak! Aspekt jednak anulował swojego Lorda Nekronów, nie wyszkolił go. No i traci te bardzo potrzebne generatory plazmowe. Niestety rdzeń przyzwania pozwoli tutaj na robienie ulepszeń do wojowników Nekronów, na ulepszenie monolitu, na przywołanie jednostek do bazy, jeżeli nadejdzie taka potrzeba. Jest atak i chyba za chwilkę tutaj ten budynek będzie wykorzystany. Zobaczymy. Tak jest, tak jak mówiłem, został od razu wykorzystany. Aspekt wraca do obrony. Drużyna wojowników ognia bezpiecznie, z dala od zasięgu broni wojowników Nekronów. Skrzydlarze się wycofują. No i te naprawdę biedne skarabeusze mają mnóstwo pracy w tej grze. Nie mają chwili spokoju, naprawdę. I wtedy widzimy, że tak podgryza cały czas swojego przeciwnika. Wykorzystuje to, że jest po prostu bardziej mobilny. To są 3 oddziały wojowników Nekronów, więc ta siła też tutaj powolutku robi się bardzo znacząca. Siła, którą ciężko będzie zignorować. 3 geny, jej, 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 czwarty zaraz będzie gotowy, ale obrażenia ekonomiczne duże tutaj przyjmował przez całą grę Aspekt, Iszte, 92 rekwizycji, 20 energii. Po raz kolejny, zobaczcie, wykorzystywana właśnie ta mobilność. Skrzydlarze atakują od razu generatory plazmowe. Jaka będzie reakcja Aspekta? Aspekt po prostu próbuje się teraz cofnąć, przywołuje swoje rozdzieracze, które będą miały za zadanie tutaj, żeby pozbyć się tych Wespidów, albo przynajmniej przeszkodzić im. Oj, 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 oj. Ale to wywrócone zostały rozdzieracze, a nie Wespidy.
Vespidy nie zniszczyły finalnie i tak tego generatora plazmowego. Pojawił się tutaj też Lord Nekronów. Lord Nekronów to jest dowódca, który później może mieć 3 umiejętności. Bardzo użyteczne. Ale zanim Aspekt będzie mógł sobie zrobić jakąś umiejętność na swoim Lordzie Nekronów, to naprawdę minie jeszcze sporo czasu. O, pojawił się Komandor Tau. 4 generatory, wieżyczka Gaussa. Lord Nekronów. O, proszę bardzo, obelisk wykorzystany, żeby tutaj rozrzucić oddziały. Lord Nekronów bardzo agresywny. Komandor Tau go chyba atakuje, albo mi się wydaje, dokładnie tak, ale to samo drużyna wojowników Krotów. Tutaj wojownicy Nekronów mają w zasięgu Komandora Tau i Komandor Tau od razu się wycofuje. Teraz ładna pozycja. Tutaj Lord Nekronów powinien się wycofać, otrzymuje bardzo dużo obrażeń. Oj, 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 oj. Jeszcze go wywrócił, jeszcze go wywrócił, jeszcze go wywrócił. Lord Nekronów się wywrócił i chyba przez to padnie. Oj, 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 jak siadło! Ta lekka wyrzutnia rakiet, jaką robotę tutaj zrobiła, bo jeżeli dobrze mi się wydawało, to ta lekka wyrzutnia rakiet komandora Tau go wywróciła. Ale siadło. Obeliski wykorzystywane do obrony, rozdzieracze, jak widzimy tutaj w pobliżu drużyny wojowników ognia zostały przywołane. Ach, te rakiety robią robotę, jak już komandor Tau trafi, to naprawdę to tak jakby trafić szóstkę w lotka. Prędzej ryby nauczą się chodzić, niż tutaj ci wojownicy Nekronów dojdą na tę część mapy. No i nie wygląda to kolorowo. Nie wygląda to kolorowo dla Aspekta. No ma 4 geny, no to jest malutko. 4 geny to jest malutko. Jeszcze jak widzimy, robi sobie tutaj ulepszony monolit. Więc on wydał bardzo dużo złota, <laughs> bardzo dużo energii. Akurat Nekroni korzystają z energii. Tutaj złota w ogóle nie ma, tu jest rekwizycja. <laughs> Warcraftowy język na chwilkę wziął nade mną kontrolę. No iż te. Proszę bardzo. Rozdzieracze nie są w stanie nawet podejść do drużyny wojowników ognia.
Oj! Upiór nawet nie podleciał blisko, od razu padł. Nie, to jest koniec, to jest koniec, dokładnie tak. Aspekt przegrywa. No i Iszte zgarnia zwycięstwo na swoje konto. Iszte, gratuluję. Gratuluję Iszte. I to było Iszte na Aspekta. Kolejny mecz. Deci przeciwko Montanie. Montana, mocny zawodnik, już widzieliśmy, zaprezentował nam się w poprzednich meczach naprawdę dobrze, ale to samo Deci. Deci aktualnie też ma dobre wyniki. Jak widzimy, Deci gra tutaj mrocznymi Eldarami. Widzieliśmy, jak Deci przeciwko Danowi pięknie spuszował swojego przeciwnika za pomocą masy łupieżców. Bardzo ładnie. Tutaj Montana czuje, że ma leciutkie lagi. Miejmy nadzieję, że... Okej, Deci też ma. <laughs> Miejmy nadzieję, że Deci też ma. Miejmy nadzieję, że to tylko chwilowe. W razie czego bez problemu można sobie robić rehosta i tak dalej. Co ciekawe, Montana gra Eldarami. Drużyna strażników, fajne kolory. Prawdopodobnie problemy z serwerami. Wiem, też takie ściny czasem miałem, dokładnie tak. Też czasem mi się zdarzyło mieć ścinki takie dziwne. W jednej grze wszystko jest w porządku, w drugiej grze nagle masz takie ściny, albo w ogóle ci zawiesza grę, że nie możesz się ruszyć, ale na szczęście to się nie zdarza zbyt często. Dobra, mamy. Drużyna Helionów, zobaczcie, już nie będzie łupieżców, będzie drużyna Helionów. Strażnicy przejmują punkty. Mamy też już mrocznych żniwiarzy. Są Heliony, proszę bardzo. Drużyna Helionów rusza do akcji, wykorzystując swoją wielką mobilność. Ciekawe, jak mroczni żniwiarze sobie poradzą z takimi jednostkami. Oho, tutaj jeden oddział żniwiarzy atakuje już drużynę Mandrake'ów. Heliony rzucają się na żniwiarzy, ale można ich tutaj teraz próbować przemikrować, tych Helionów, ponieważ są dwa oddziały żniwiarzy. Jeden będzie goniony, to drugi może atakować. No i Deci, widząc to, próbuje się wycofać. To jest dobra decyzja. Strażnicy nie śpią i oczywiście próbują cały czas coś zrobić. Heliony agresywnie są grane, jak widzimy. Żniwiarze cofają się do obrony. Udało im się tutaj troszeczkę poranić Helionów. Nie jakoś mocno, ale zawsze coś.
Piewca upiorytu, trzeba będzie go ratować. Żniwiarze biegną i drudzy żniwiarze, drugi oddział, Heliony się wycofują. 62 rekwizycji, 20 energii u Deciego, u Mrocznego Eldara. Jeżeli chodzi o aspekta, mamy 68 energii i 68 rekwizycji i 10 energii. Tutaj schwytany oddział strażników.
Ready. What would you have us do?
Ci próbują się wycofać, żniwiarze biegną na pomoc.
The enemy.
No to drużyna Helionów też wydaje się w miarę wytrzymała. Mocny oddział do walki wręcz.
The enemy is near.
Proszę bardzo, łupieżcy grani są robione ulepszenia. Najazd planetarny rozszerza działanie najazdu planetarnego. Najazd planetarny pozwala na produkcję bardziej zaawansowanych budynków, jednostek i pojazdów. Oj, mędrejki, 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 wysadzone. Ale proszę bardzo, Deci chce się bić w tym miejscu. Jestem trochę zdziwiony. Oj, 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 Deci stracił prawie cały oddział Helionów, stracił mędrejków. Na szczęście ten łupieżca przynajmniej dał sobie radę. Oj, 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 zagapił się. Och, stracony, aż deskorolka poleciała. Ja nie mogę.
Danger.
Na pewno Deci nie jest z tego zadowolony. Ma teraz tylko łupieżców do obrony. Jak widzimy, Montana chce tutaj pozbyć się tego udręczonego niewolnika. No i proszę bardzo. On nawet nie wie, ale teraz spotkało go szczęście.
Success.
Zniszczony łupieżca. Mędrejki tutaj próbują coś pomóc temu łupieżce, ale jest ciężko. Komnata niewolników. No, nie wygląda to dobrze. Powiem wam, że wydaje mi się, że teraz będzie po prostu nawet ciężko taką stabilizację złapać Deciemu. Bo raczej Montana już nie odpuści, mając taką kontrolę. Co prawda, jak spojrzymy na ilość punktów, no to jest ona bardzo zbliżona tutaj. Ta kaplica nasłuchowa teraz zwiększy, zrobi dodatkową przewagę nad ekonomią Deciego. 98 rekwizycji, 20 energii, zaraz jeszcze nam się zwiększy, rekwizycja będzie 104, po drugiej stronie 80, więc to już jest różnica. Dobra, czy tę kaplicę nasłuchową uda się zbudować? Niestety padła. Niestety padła. No właśnie. Jednostka budująca padła. Tutaj co mamy? Moduł celujący łupieżców i mamy drużynę mędrejków. Po drugiej stronie co tutaj się dzieje? No co mamy? Kaplicę duszy. O, proszę bardzo, drużyna łupieżców, można ich nazwać drużyną, bo już mamy trzech łupieżców, atakuje drużynę mrocznych żniwiarzy, ale na szczęście byli w stanie się wycofać.
Tutaj lata tymi łupieżcami sobie, jak widzimy, Deci próbuje złapać jakieś jednostki, o których może Montana zapomni. Ale niestety nie ma takiej sytuacji. Wszystkie jednostki są poprawnie kontrolowane. Tutaj jeszcze pole minowe budowane przez piewców upiorytów, ale został wysnajpiony bardzo szybko. Elegancko. Tej kaplicy nie udało się zniszczyć. Arena kultu wychów. Tutaj mamy nocną osłonę. No dusi, można powiedzieć, tutaj swojego przeciwnika Montana. Nie chce mu teraz pozwolić na to, żeby odzyskać kontrolę mapy. Jeszcze redukowana będzie teraz mocniej jego ekonomia, a tej rekwizycji już jest mało, a będzie jeszcze mniej. Zobaczcie teraz, jak spadnie, będzie 80 i jak będzie decap, to będzie 74. Zobaczymy, czy będzie decap zrobiony. No bolesne, bolesne. Sala krwi. O, jest decap, jest decap, dobrze.
6 minutes until take and hold victory.
Forteca atakowana. Deci prawdopodobnie będzie musiał zareagować. Łupieżca otrzymuje dużo obrażeń, ale tak samo jak tutaj widzimy mroczni żniwiarzy, ale więcej siły jest po stronie tutaj ewidentnie Montany, czy żniwiarze nie dadzą rady. Jak widzimy, ach, niewolnik tutaj próbował naprawiać tych żniwiarzy, ale zapłacił za to swoim życiem. Niestety tutaj kolejne oddziały biegną, żeby pomóc. No i proszę bardzo. Jak widzimy, turniej bardzo wyrównany. Każdy może wygrać niemalże na każdego. Zaskakujące nieraz są wyniki. Tutaj łupieżcy jeszcze próbują coś zrobić. Mędrejkowie nawet nie byli w stanie podbiec. Zobaczcie, po drodze padli. To pokazuje, jaką wielką siłą ognia dysponuje tutaj Montana w tej grze. Łupieżcy niszczeni.
5 minutes until take and hold victory.
Tutaj jeszcze oddział ratowany. No i proszę bardzo. Deci odklepuje GG. GG od Montany i proszę bardzo, zwycięstwo Eldarów nad mrocznymi Eldarami. Proszę bardzo, to już wiemy, którzy Eldarzy lepsi. GG. To rozpoczynamy kolejny mecz, aspekt na Windwalkera. Będzie to Dominium Tau przeciwko Eldarom. Udało się w końcu wygrać jakimś Eldarom. W końcu udało się wygrać jakimś Eldarom, więc to jest bardzo ciekawe. Zobaczymy, czy w kolejnej grze też zobaczymy zwycięskich Eldarów. Ruszamy i zaraz się tego dowiemy. Good luck, have fun od Aspekta. Windwalker gra Eldarami. Aspekt Dominium Tau, generator plazmowy, koszary Tau i zobaczymy, czy od razu będzie wyszkolony komandor Tau, czy może jednak drużyna wojowników ognia.
Zaraz zobaczymy, zaraz wszystko będziemy wiedzieli. Drużyna zwiadowcza. Komandor Tau jako pierwszy, z drugiej strony drużyna strażników oczywiście zagrana i kolejna drużyna strażników i generator plazmowy i portal aspektu. O, zwiadowcy! Proszę bardzo, zwiadowcy są grani. Ciekawe. Strażnicy przejmują punkciki. Piewcy upiorytu chyba chcą tutaj kaplicę nasłuchową szybko zbudować sobie na środku. Drużyna rój skrzydlarzy Vespidów. Tak, będzie pewnie polowanie na generator plazmowy. Zobaczymy. Tutaj, jak widzimy, komandor Tau nie chce pozwolić za darmo zbudować kaplicy nasłuchowej. Atak od razu przeprowadzany tutaj na generator plazmowy, tak jak mówiliśmy. Drużyna zwiadowców chwilę im to zajmie, zanim będą w stanie... Och, tutaj próbował piewca upiorytu coś pomóc przy naprawie generatora plazmowego, ale nie jest łatwo. Dobra, generator plazmowy jednak został uratowany. Zobaczcie, jest walka teraz tutaj skrzydlarzy przeciwko drużynie zwiadowców. Co robi Komandor Tau? Komandor Tau sobie biega jak na razie. Agresywnie teraz wskakuje, jak widzimy, do bazy Windwalkera. Windwalker szkoli sobie arcyprorokini. Zobaczymy, czy ona będzie w stanie tutaj troszeczkę ustabilizować tę obronę. Komandor Tau trochę otrzymuje obrażeń. Skrzydlarze Vespidów tracą tutaj, jak widzimy, morale. Muszą uważać. Oj, Komandor Tau mocno oberwał, mocno oberwał, naprawdę, mocno oberwał. Obrona od Windwalkera chyba jak na razie jest niezła. Tak mi się przynajmniej zdaje. Tutaj oczywiście budowniczy kasty ziemi zajmują się budowaniem posterunków nasłuchowych. Miotacz ognia zrobiony dla komandora Tau. Prorokini daje sobie... Oj, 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 ledwo co! Skrzydlarz jeden, ledwo co uciekł. Ledwo. Ten atak chyba się nie udał Aspektowi. Gdybym miał to ocenić, to wydaje mi się, że chyba się nie udało. Aspekt będzie musiał zaraz coś wykombinować. Dobra obrona chyba od Windwalkera.
Bardzo mało punktów wytrzymałości w tym momencie ma Komandor Tau. Jest tutaj drużyna wojowników ognia. Arcyprorokini też nie jest niezniszczalna, ona musi na siebie uważać. Atakowani są zwiadowcy. Komandor Tau troszeczkę zmienia swoją pozycję. Arcyprorokini sama otrzymuje teraz no trochę punktów wytrzymałości, zaczyna tracić. Zobaczcie, duże obrażenia zaczyna otrzymywać. Tutaj jest wsparcie od drużyny strażników, która pomaga tutaj zwiadowcom walczyć z rojem skrzydlarzy Vespidów. Na górze, jak widzimy, też jest kolejna rotacja od drużyny strażników, która ma też tutaj swojego czarownika w oddziale. No właśnie. Komandor Tau walczy o swoje życie. Oj, 104. Oj, Komandor Tau! Komandor Tau pada! Komandor Tau 12 punktów wytrzymałości. Jeszcze żyje, jeszcze żyje i padł! Komandor Tau leży. Leży. Niedobrze. Niedobrze. Oj, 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 ciężko. Vespidy chyba muszą się wycofać. Jak najbardziej. Robią to. Dobra decyzja. Bardzo dobra. Oj, oj, oj. Ciężki temat. Morale zbite totalnie do zera. Wojownicy muszą się wycofać. Dobrze przeżyli. W ogóle dobrze przeżyli. Zobaczcie, jak mało punktów wytrzymałości. Dobrze udało się przeżyć. To ciężki temat. Naprawdę ciężki temat. Ja nie wiem, co tutaj aspekt musi teraz zrobić, żeby to ustabilizować, bo to wiecie, najważniejsza jest na razie stabilizacja, a tutaj jest ciężko to zrobić. No wyszkolony znowu Komandor Tau. O, tutaj bardzo mało punktów zdrowia ma Arcyprorokini, wycofuje się. Drużyna skrzydlarzy Vespidów jest w stanie tutaj troszeczkę porozbijać oddziały. Komandor Tau zadaje dużo obrażeń. Drużyna Wojowników Ognia też pracuje pełną parą. Troszeczkę chyba zagapił się tutaj Windwalker na swoją drużynę wojowników, strażników razem z Arcyprorokini. Vespidy atakują kaplicę nasłuchową, która jest umocniona, ufortyfikowana. Oj, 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 za bardzo wyszedł do przodu tutaj swoją drużyną wojowników ognia. Komandor Tau wykorzystuje swoją przewagę w zasięgu broni. Tutaj, jak widzimy, zaraz zostanie zniszczony posterunek nasłuchowy. 86 rekwizycji, 20 energii, po drugiej stronie 98 rekwizycji, 30 energii. Ekonomia lepsza po stronie Eldara.
Oj, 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 oj. Nie będzie łatwo. Tutaj, jak widzimy, ta drużyna skrzydlarzy próbuje ratować posterunek nasłuchowy. Tutaj jeszcze, jak widzimy, komandor Tau przyleciał. Atakowany jest przez zwiadowców, którzy są ukryci pod infiltracją. Stracony tutaj budowniczy kasty ziemi. Szkoda, szkoda małego Boba. Ale finalnie posterunek nasłuchowy uratowany. Nie jest kolorowo, nie jest kolorowo. Okej, jednak ten posterunek chyba zostanie stracony. Zobaczcie, mamy upiorny grobowiec. Piewcy upiorytu otrzymują zdolność upiornego grobowca. Po użyciu tej zdolności przeciwko budynkom przeciwnika cel ataku przez krótki czas jest wyłączony z gry. Do tego kolejne generatory plazmowe. Posterunek nasłuchowy wzmocniony. Ach, i brak tego właśnie odkrycia infiltracji. Zobaczcie, co robią ci snajperzy. Teraz to snajperzy, tak można ich nazwać. Właśnie. No i jest problem. Zobaczcie, jak strzelają. O, udało się odkryć, proszę bardzo. Skrzydlarze. Czy ktoś za to zapłaci swoim życiem? Przynajmniej jeden zwiadowca.
We seek the adventure that only war.
Tutaj teraz, jak widzimy, kryje się pod ciężką osłoną Windwalker.
Any Fall back and reload.
Pięknie tutaj Vespidy rozbijają jednostki, które były wokół nich.
Reload. The enemy is upon us.
Miotacz ognia też wykorzystywany przez komandora Tau. On pracuje na 110%.
Into the fray.
Walka wręcz. Niekoniecznie najlepsza dla wojowników Windwalkera.
You called us back.
Drużyna zwiadowców obijana. Drużyna wojowników ognia, dobra pozycja do walki. Ej, czy on to wygra? Ej, to jest bardzo dobra walka dla Aspekta. Bardzo dobra.
Do not stop until we are victorious.
Wow.
We shall not abandon our duty.
Dobra, Arlekin. O, Arlekin to jest szaleniec, patrzcie na to. Pyk! I będzie skakał jak szalony, patrzcie. Pyk, pyk, pyk.
We are taking damage. Incoming enemy.
I znowu. Proszę bardzo. Odskoczył chyba przypadkiem. I patrzcie, skacze, pyk, pyk. <laughs> I Arlekin to jest szaleniec. Szaleniec. Patrzcie, i pyk! Jednak
All
Aspekt nie dał rady. Ten Arlekin jest bardzo fajny. Jest taki berserker, który wie, że on ma jeden cel. Jego celem jest śmierć i zadania jak największej ilości śmierci.
Jak już ruszy do ataku, to nie ma powrotu.
Guardian squad, we seek the adventure that only
Jeszcze się broni aspekt, ale tutaj, zobaczcie.
we walk our path.
Tutaj, o ja nie mogę, tutaj, zobaczcie, brama osnowy. Platformy wsparcia zbudowane. Oj, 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 dopiero teraz to zauważyłem. Ale numer. Ale numer.
We are shaped by
Budynek wyłączony, jak widzimy.
fire.
Koszary Tau. Nie jest kolorowo. Oj, nie jest kolorowo. Na każdym froncie są problemy. Ale zabawne, nie widziałem czegoś takiego jeszcze. Ale to jest zabawne. Fajne. Oj, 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 oj. Jest. Kek, <laughs> aspekt kek. GG. Proszę bardzo. I Windwalker w taki oto sposób zwycięża swój mecz. Ej, kurde. Dobre giery. Naprawdę jestem zdziwiony. Jak na pierwszy turniej jestem zdziwiony, jakie spoko gierki są. Jestem bardzo pozytywnie zdziwiony.